Usiądź tak wygodnie, jak jest to teraz możliwe, z wyprostowanymi plecami. Poczuj, jak niewidzialna nić ciągnie twoją głowę, twój czubek głowy w górę, rozciągając delikatnie kręgosłup. Niech to będzie nawet taki minimalny wewnętrzny ruch, świadczący o tym, że zaangażowałaś, zaangażowałeś się w ustawienie swojego ciała do praktyki. Broda delikatnie przysunięta do klatki piersiowej, ale nie za bardzo, żeby nie usztywniać głowy. Rozluźniona twarz. I z wydechem możesz rozluźnić całą siebie, całego siebie wokół tego stabilnego kręgosłupa. Jeżeli czujesz, że to już jest ta wystarczająco dobra postawa ciała, jeżeli czujesz, że ciało jest przygotowane, jest naczyniem na praktykę, która się odbędzie, jest stabilne i rozluźnione, czujne i wygodne, wtedy łagodnie zacznij przesuwać swoją uwagę w kierunku oddechu, który porusza twoim ciałem. Połącz się z tym oddechem, który płynie i pozwól uwadze płynąć razem z nim. Kiedy robisz wdech, nabierasz powietrze, jesteś tym wdechem. Tak samo, kiedy wypuszczasz powietrze i robisz wydech, jesteś tym wydechem. Możesz wyobrazić sobie, że tak jest. Lub to poczuć.
Jest świadomość tego, że oddychasz, ale też pełne zaangażowanie w odczuwanie tego, co się dzieje w ciele. Teraz zauważ, że oddech jest częścią całości. Twoje ciało wyprostowane, rozluźnione, stabilne i oddech tworzą całość. Spróbuj teraz czuć całe swoje ciało, jednocześnie być w oddechu. Może też zaciekawi Cię, czy oddech możesz poczuć w niekoniecznie oczywistych miejscach, takich jak brzuch, klatka piersiowa czy nozdrze. Poszukaj tego oddechu w najdalszych zakamarkach ciała, w czubkach palców stóp, dłoni, w udach, łydkach, pośladkach. Jeśli już jest trochę więcej luzu w ciele, być może nawet w umyśle, możesz pogłębić oddech z takim poczuciem wygody i komfortu. Pamiętaj, że jeżeli nie znajdujesz tej wygody w oddechu wydłużonym, to tego nie rób. Może nie teraz. Podążaj za takim poczuciem naturalności w pogłębianiu. Jeżeli jest ono teraz dostępne, to po prostu poczuj, że oddech może być dłuższy, głębszy.
Kiedy robisz wdech, uświadamiasz sobie, że robisz wdech. Kiedy robisz wydech, uświadamiasz sobie, że teraz właśnie robisz wydech. I zobacz, czy teraz nieco większą uwagę możesz powiązać czy poczuć, kiedy robisz wydech. Zobacz, jak to jest całą sobą, całym sobą robić wydech i zauważać wszystkie doznania, wszystkie ruchy ciała, wszystkie odczucia, które wiążą się z wydychaniem powietrza. Zobacz, jak ciało wypuszcza napięcia, całkowicie się rozluźnia i opada w dół, kiedy robisz wydech. Dołącz do tego umysł, który też może puszczać napięcia w umyśle, węzły, myśli, rozplątywać i puszczać jak baloniki z helem w niebo. A sam umysł opuszcza się w ciało, w te doznania związane z wydechem. I tak, kiedy na wdechu ciało lekko się napina i unosi, tak na wydechu zjeżdża w dół jak po zjeżdżalni, puszczając wszystko. I teraz ciało i umysł robią to samo. Przy każdym wydechu puszczają się swobodnie i zjeżdżają już, nie trzymając niczego, nie przywierając do niczego.
Teraz, jeżeli jest już trochę spokojniej w umyśle, a ciało jest nieco bardziej osadzone w poduszce czy w krześle, możesz łagodnie zaciekawić się tym ciałem. Jak czujesz pośladki czy nogi? Spróbuj podejść do tego z umysłem początkującego. Jak teraz, w tej chwili czuję ciężar w pośladkach, który przygniata je do poduszki czy do krzesła. Jak teraz w tej chwili właśnie to czuję. Jak czuję moje nogi czy stopy, które dotykają do poduszki, do maty, do podłogi. Jak to jest właśnie w tym momencie, tym jedynym, niepowtarzalnym, jak to jest to czuć. Czy w moim ciele teraz jest coś, co wysuwa się na pierwszy plan? Czy mogę, nie odwracając się od jakiejś trudności w ciele, właśnie tam skierować swoją uwagę, ciepłą uwagę, współczującą uwagę, życzliwą uwagę. Być może, kiedy pojawia się jakaś trudność w postaci bólu, to nawet oddychać do tego miejsca. Robiąc wdech, mówiąc, jestem świadoma tej trudności w ciele. Robiąc wydech, rozluźniam to, co może się rozluźnić. Kiedy tak ciepło przywitałaś, przywitałeś się ze swoim ciałem, możesz teraz puścić wszystkie starania, cokolwiek robiłaś, robiłeś, jakakolwiek instrukcja się nie pojawiała.
I zostać w tym poczuciu swojego ciała, w zgodzie na to, że jest właśnie teraz tak, jak jest. I to jest w porządku. Teraz siedzisz w centrum tej chwili. Możesz słyszeć, czuć dotyk, zapach.